Tratwa Festiwal Pleszew, dziewiąta edycja. Już się cieszymy i myślimy o tym, co będzie za rok, ale skupmy się na tym, co teraz. A teraz to przede wszystkim skupienie się na tych, którzy tu przyjeżdżają, bo tratwa to przyjaźń, tratwa to spotkanie przyjaciół, tratwa to przede wszystkim relacja z naszym największym przyjacielem Jezusem. I to chcemy tutaj gdzieś bardzo mocno, żeby brzmiało w sercach naszych uczestników, że przede wszystkim jest tutaj, jesteśmy tutaj po to, by prowadzić ich do przyjaźni z Jezusem, by też prowadzić ich do przyjaźni między sobą. I też dlatego taki program w tym roku. Jako że to są nasi przyjaciele, chcemy też przede wszystkim też o nich zadbać, bo wiemy, że żyjemy w czasach, gdzie często to, co mają najpiękniejsze w sobie, czyli ich poczucie wartości, jest bardzo mocno deptane przez ten świat. Dlatego e, główne dwa słowa przewodnie to jesteś cenny. Mieliśmy spotkanie z panią psycholog, z panią Bibianną Czerwkiewicz e, i ona gdzieś też właśnie chciała uczniom, e, naszym uczestnikom pokazać, e, jak ważne jest dzisiaj e, to, żeby wiedzieli, że sami są cenni w własnych oczach. Potem katechezę też e, mieli spotkania w grupach, katechezę biblijną i ewangelizacyjną wygłosił ksiądz Witek Kałmucki. Teraz aktualnie trwają warsztaty, które właśnie też gdzieś mają być odpowiedzią na to ich poczucie wartości, że rozwijanie swoich pasji, te, talentów i umiejętności gdzieś też właśnie będzie im pokazywało, że wiele rzeczy potrafią sami, tylko właśnie trzeba to odkryć. Może czasami trzeba się na coś odważyć, zdecydować i zaryzykować, dlatego też uczestnicy tegorocznego festiwalu Tratwa mogą, że tak powiem, e, brać udział w trzech warsztatach, wybierać sobie, żeby gdzieś też właśnie przełamywać te swoje bariery i nawet może gdzieś też wzbogacać swój repertuar, za, repertuar zainteresowań. Też tegoroczna Tratwa to jest też przede wszystkim takie wypuszczenie młodzieży diecezji kaliskiej na Światowe Dni Młodzieży. Tutaj będzie posłanie, będzie też modlitwa za Światowe Dni Młodzieży. To wszystko po to, byśmy właśnie poczuli się już razem jako młodzież diecezji kaliskiej wspólnotą, która razem pojedzie do Lizbony, która tam będzie przeżywała spotkanie z Ojcem Świętym, z setkami, tysiącami, tysiącami młodych ludzi z całego świata i będziemy wtedy też przeżywać swoją wiarę. Całość festiwalu dzisiaj zakończy się wspólnym uwielbieniem, które poprowadzi nas nasz zespół, projekt tratwowy, Tratwa Music Project, i Tegoroczna tratwa, że tak powiem, właśnie zostanie zwieńczona tym koncertem. W samych zajęciach warsztatowych uczestniczy około osiemdziesięciu uczestników, natomiast zaangażowanych w ten dzisiejszy dzień jest około stu dwudziestu osób. Na tej części otwartej, kiedy będą też koncerty, będzie koncert i to posłanie, też zaproszeni są wszyscy właśnie, ta cała młodzież, te sto pięćdziesiąt osób, które wyjeżdża do, do Lizbony, do Portugalii, więc gdzieś tak w liczbach, no i plus to, który, te osoby, które też przyjadą z miasta, przyjdą, bo tratwa, że tak powiem, jest otwarta i zapraszamy wszystkich serdecznie. Cieszymy się, że tratwa to przyjaźń i że możemy już kolejny raz świętować to święto przyjaźni i że już w przyszłym roku dziesiąta edycja Tratwa Festiwal Pleszew, na którą serdecznie zapraszamy.
Festiwal Tratwa, który przeżywamy już po raz kolejny, jest również dla młodego człowieka okazją do tego, żeby pogłębić, umocnić swoją wiarę. Może ten akcent na to doświadczenie duchowe nie jest tutaj tak od razu mocno postawiony, ale też dlatego, że no, młodzi ludzie są cały czas na etapie rozwoju. Zresztą no, myślę, że każdy człowiek wie, że wiara jest pewnym procesem, jest pewną drogą. Dla wielu ludzi Festiwal Tratwa na pewno był takim momentem, kiedy gdzieś to doświadczenie przyjaźni z Panem Jezusem w jakiś sposób zostało umocnione, pogłębione, a może dla niektórych nawet nawiązane. Zawsze na festiwalu, niezależnie w jakiej formie mamy, czy jednodniowej, czy kilkudniowej, zawsze jest Eucharystia, msza święta, która nas jednoczy, Chrystus na niej nas jednoczy i staramy się ją przeżywać wspólnotowo, w takim duchu radości i przede wszystkim pokazując, że Pan Bóg jest tym, który daje życie człowiekowi i to życiem rozwijamy, pielęgnujemy, dbamy o nie. W tym roku właśnie mamy też takie hasło na naszym festiwalu, że jesteś cenny, jesteś cenny, że każdy człowiek jest darem, życie człowieka jest darem od Pana Boga, że jego życie jest cenne. O tym też mówiła w swoim, w swoim konferen- swojej konferencji pani psycholog. O tym też ja mówiłem, nawiązując do Pisma Świętego, do tych wydarzeń, w których Pan Bóg tak naprawdę pokazuje człowiekowi, że wszystkie te wydarzenia, które mamy zawarte w objawieniu, to jest droga poszukiwania człowieka, który poprzez grzech stracił to przekonanie o tym, że jest cenny w oczach Pana Boga i że Pan Bóg go kocha, ale Pan Bóg się nie poddał i pragnie człowieka odnaleźć, aby zapewnić go o tym, że, że go kocha i że jest kimś cennym.
Mamy nadzieję, że poprzez to, że ludzie tutaj spotykają się na tratwie, że chcą się spotykać, że chcą tworzyć ten festiwal, pomagamy ludziom odkryć wartość życia i że właśnie Chrystus jest tym, który pomaga człowiekowi zrozumieć samego siebie.